Zapewne jak większości z nas zależy Ci na opóźnieniu procesu starzenia organizmu, poprawie jędrności skóry, wygładzeniu zmarszczek, prawda? Słyszałaś też zapewne wiele o różnych produktach zawierających kolagen, tylko nie wiesz, który wybrać i dlaczego go wybrać. Zanim dokonasz wyboru, warto wiedzieć trochę więcej na ten temat. Zatem nie wchodząc w naukowe szczegóły, jak pewnie się domyślasz, liczy się kompozycja, ilość oraz jakość składników. Po pierwsze, po 25 roku życia nasza skóra traci naturalne możliwości produkcji kolagenu, więc od tego momentu nasz organizm potrzebuje regularnego wsparcia. Po drugie, ważny jest sam kolagen, który powinien być najwyższej jakości, bioaktywny i nieuczulający. A po trzecie, ważne są dodatkowe składniki, które dopiero razem z kolagenem wpływają na poprawę struktury, a przez to efekt odmłodzenia skóry. Dostarczany do organizmu kolagen pełni funkcję, nazwijmy to dla uproszczenia, menadżera, którego celem jest stymulacja do przebudowy struktury naszej skóry. Ale nie uda mu się to zadanie bez dobrego zespołu, czyli białka, witaminy i minerałów, a w szczególności odpowiedniej dawki witaminy C, biotyny i cynku. Te wszystkie składniki dopiero razem, jak zgrany zespół, przebudowują strukturę naszej skóry i powodują jej zagęszczenie, a przez to widoczny efekt odmłodzenia. Efekty, jakich możemy się spodziewać, to poprawa jędrności skóry, wygładzanie zmarszczek, redukcja celulitu, poprawa kondycji włosów, paznokci, czyli samo dobro. I właśnie dlatego posiłki Shiny&Shapy są wyjątkowym rozwiązaniem, bo oprócz odpowiedniej dawki bioaktywnego kolagenu dają Ci wszystkie makro i mikroskładniki, w tym istotne także białko, biotynę, cynk i witaminę C. Po to, aby skuteczność tej terapii była jak najbardziej efektywna. To wszystko zamknięte jest w pysznym koktajlu, który stanowi pełnowartościowy posiłek. Stosując go każdego dnia, na przykład zamiast śniadania, odżywiasz swój organizm w pełni, a do tego fundujesz mu luksusową kurację przeciwstarzeniową. Zatem zamiast sięgać po liczne suplementy, sięgnij po najnowsze, kompleksowe rozwiązanie, które daje Ci broń w walce o młody wygląd. Wejdź na stronę shinyandshapy.com, zamów kurację minimum na 4 tygodnie, zasmakuj w kremowych smakach koktajli i ciesz się młodzieńczym blaskiem i energią każdego dnia.